Diamenty, butelki expa jeszcze nigdy nie wypadła. I czasami z kobla wypadają dwa koble, z jednego kobla. Tutaj mamy wszystkie komendy dotyczące wyspy. I tutaj i Sparty to nie działa ta komenda. W opisie będzie jaka działa i z invite to w opisie będzie. Tu będzie portal ten spawn główny, a za tym portalem kryją się zadania. Tutaj tą komendą, która nie wiem, czy będzie w opisie, czy nie. Patrzycie sobie, ja ją napiszę. 2, jak to napisać? Dobra, nie wiem co jest, ale nie, dobra. Tutaj zobaczcie, czy to naprawdę działa, czy to wyłączę, ale nie wiem. List to są wszystkie zadania. Tutaj kończycie zadania. To więc nie wiem, czy one przestały działać, a czy co. Teraz idziemy na wyspę. Moją pokażę wam. Tutaj moja to jest mój domek, farma, enchantownica, no, ekspiareczka, villagery, zwierzątka, magazyn, źródełko wody, generator kobla i to wszystko. I pokażę wam jeszcze wyspę główną. O, proszę. Tak wyspy wyglądają, ale bez tego kobla i kurczak durny spada. O, zobaczcie. Dobrze, to tyle mamy. Nie można kogoś bić. Można u niego na przykład spychać, jak są takie jak u właściciela. No serio. Tutaj właścicielem to... Tutaj jak u właściciela, to jest naprawdę wyspa właściciela. Można u kogoś bić. Creepery nie wysadzają wysepek. Na damage'u nie zadają, potwory zadają damage. Tutaj tak wygląda, tylko admin to już coś robi, właściciel coś też tutaj robił. I dlatego jest kobel, a tak to jest ładna, taka czyściuteńka. I może jeszcze gdzieś znajdę jakąś wyspę taką czystą, bez żadnych... O, jest. O, i tak właśnie wyglądają wyspy. Jak są nowe. Tak właśnie wyglądają nowe wyspy. Ale nie, tutaj tych dziurek nie ma, tylko ktoś sobie musiał sobie zrobić dobrze. To jest ktoś musiał sobie zrobić tą dziurę. A tak wyglądają na serio wyspy. Mieszka. To co tutaj? Nie ma żadnych barków.
W skrzyniach się najczęściej, w skrzyniach znajduje się lawa, butelka expa, no nie wiem, jeszcze tam coś się znajduje. I możecie brać kit gracz co kilka minut. Więc powiem wam, że kit gracz dodaje wam, ja nic nie mam, to wpiszę wam kit gracz. No i kit gracz daje tak, drewniany ten mieczyk, kilof, diaksową kamienną siekierę, całą zbrojkę kolczastą, 3 chlebki, 5 ciasteczek i 1 węgiel. Możecie sobie, teraz wam pokażę co ile, co 50, co minut, co godzinę możecie brać kit gracza. To więc naprawdę co godzinę brać kit gracza. To się to odłożę. Niektóre rzeczy są odłożone. Tak jak mówiłam, z kobla wypadają różne surowce, na przykład żelazo, węgiel, co się przepaliłam, ten węgiel, złoto, żelazo, jak mówiłam, samorodki złota tam, o właśnie, na spawnie czasami są pigmeny, respią się, nie wiadomo skąd, nie wiadomo jak, ale są pigmeny, więc stąd te samorodki złota. Jak chcecie coś, to pigmeny są naprawdę. Tutaj tylko VIP może zmieniać spawner. Tutaj dopiero są, może zmieniać spawner, no nie wiem, na villagerów i wszystkie zwierzątka. No. I to chyba będzie na tyle, jak się nic o niczym nie zapomniałam. Tutaj jest taka fajna u mnie ekspiareczka. To jest sobie po prostu. Ja sobie stoję, zrobiłam potworki i po prostu tutaj tak potworki mi biegają i się stoi, ja nie muszę tego łapać. Bo często masz tak, że macie zwykłą normalnie ekspiareczkę, a ten, a wam lecą nigdy, możecie to zrobić. To więc to jest. Okej, i to chyba będzie na tyle, jak się nie mylę. Więc sobie się, no nie wiem, pożegnamy na spawn z koniem. No i tam z ludźmi. Okej. Okay. Bo ja chyba o niczym więcej nie zapomniałam. O, mogę wam pokazać, jak jeszcze weszłam, to mogłabym wam pokazać wioska Archa Playa na takim Okej. Już wam pokażę tutaj wszystko, więc widzimy od razu. Dobra. Jest ten. Już i widz, jak jest. Ciekawe, skąd ludzie mają na zaklęty ogień. Jak się słodko piją. O! Popatrzymy sobie, jak się biją ludziczki. Jak się płoną. Okej, jeszcze pokażę tutaj. Macie w tych skrzyneczkach takie przedmioty. Jak złote jabłuszko, to tamto. I te przedmioty tutaj, nie wiem, i te przedmioty są tak, i co chyba 5 minut, to weźmiecie wszystko ze skrzynek, bo nie będzie dla was, to dla nich będzie, ale co 5 minut opróżni się ten, napełnia się skrzynka dla was. Jak się nie mylę, oczywiście. Czasami są takie przedmioty jak na przykład diamenty, fajerwerki różnokolorowe, jabłuszko, ender perła, czy sobie enchantowałam. Więc może coś takiego nam się trafi. O, więc jak otworzycie i na... Okej, to już trochę się otworzyło. Może gdzieś znajdziemy. Może gdzieś znajdziemy takie... O, widzicie? No, 9 diamentów, butelka expa i te fajerwerki się raz na jakiś czas trafiają. Tutaj ja się tutaj już to miałam takie tysiące razy takie. Więc ja sobie tutaj już to podkładam. Tam wam porzucam niektóre, o, porzucam tam fajerwerkami. Pod expi sobie. Tak. O, się najpierw sobie podekspię, choć idę w kącie, sobie podekspię. I właśnie, możecie napisać mi w komentarzach, czy da się zrobić butelkę z expem. Bo jestem bardzo ciekawa, jak ją zrobić. Czy ją się w ogóle da zrobić. O, i teraz wam pokażę fajerwerki. Takie normalne, to one są takie zwykłe, że puszczacie i one tam... O, takie zielone ładne. I tutaj te pustaku. O, widzicie, jest taki ładny pomarańczowy też. I są takie fajne. I możecie sobie tutaj zrobić tego parku. Pokażę wam, jak wysoko, nie wiem, czy wam pokazałam. O, widzicie, jak wysoko możecie skakać. Możecie sobie tutaj zeskoczyć jak ja. I ui, na koniacz. Okej. Okej.
Dobra. To będzie chyba na tyle. Tutaj macie kowadło, enchantownicę i to będzie na tyle. PvP jest tutaj wszędzie, może jak admin uruchomi PvP, to zapraszam na niego bardzo, ja się boję ludzi tutaj, więc do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!